Już tradycyjnie w ostatni weekend wakacji na krytych kortach klubu tenisowego Atol w Legionowie rywalizowali tenisiści amatorzy.
To są czwarte Mistrzostwa Legionowa o Puchar Prezydenta. Obsada 110 osób. 5 kategorii. Singiel mężczyzn otwarty, singiel mężczyzn plus 50, mixed, singiel kobiet i debel męski.
Zdaje się, że w tym roku chyba troszeczkę więcej chętnych do gry jest.
No co roku nam się zwiększa. To przypuszczam, dokładnie nie policzyłem tego, ale około 15-18% jest więcej uczestników niż w zeszłym roku.
Przez 3 dni od piątku do niedzieli miłośnicy tenisa rywalizowali na dwóch obiektach znajdujących się na terenie Stadionu Miejskiego oraz na osiedlu Piaski. W finale singla kobiet Monika Boguszewicz pokonała Beatę Borowy. W singlu mężczyzn Open Marcin Barwikowski wygrał z Waldemarem Derezińskim. W kategorii singlistów 50+ Ludwik Sarnowski pokonał natomiast Marka Bałcia.
Udało mi się wygrać wynikiem 7-6, 7-5, czyli to jest już na styku, mogło być odwrotnie.
A jak było w poprzednich latach?
W poprzednim roku rzeczywiście też udało mi się dojść do finału, ale przegrałem ze Stanisławem Koczerskim, finał właśnie też w tiebreaku, czyli też jakby na styku, ale wtedy wygrał on.
W mikście najlepsi okazali się Beata Borowy i Leszek Naskręcki, którzy wygrali decydujący mecz z Moniką Boguszewicz i Piotrem Smyrkiem. Z kolei najlepszym deblem męskim otwartych Mistrzostw Legionowa zostali Marcin Barwikowski i Tymoteusz Kaczmarek, którzy w finale okazali się lepsi od Ludwika Sarnowskiego i Stanisława Koczerskiego. Zawodnicy z uznaniem wypowiadali się o organizacji i poziomie sportowym zawodów.
Turniej uważam, że jest coraz fajniejszy, coraz ciekawszy, coraz więcej, coraz lepszych zawodników. Świadczą o tym też wyniki, często kończące się w tiebreakach, czyli gra jest wyrównana.
Otwarte Mistrzostwa Legionowa to nie jedyna impreza, jaką organizuje klub tenisowy Atol. Są także plany, aby wystartować z nową ofertą dla młodych tenisistów amatorów.
To znaczy mamy takie wewnętrzne swoje zawody, które się nazywają Four Games. To są 4 gry singlowe i 4 gry deblowe, z tym, że debla robimy w taki sposób, że nie przychodzą pary, tylko losujemy je. Ale chcemy wystąpić do miasta o zrobienie takiej dużej imprezy, ponieważ bardzo dużo młodych ludzi gra i dzieci. Chcemy zrobić Mistrzostwa Legionowa dla dzieci i dla młodzieży. I chcemy to też taki cykl coroczny wprowadzić, że <clears throat> koniec wakacji, tak jak zawsze, będą dla dorosłych Mistrzostwa Legionowa, a tydzień później sobota, niedziela dla młodzieży.
Być może turniej dla dzieci i młodzieży uda się rozegrać jeszcze w tym roku. To jednak zależy od tego, czy Legionowski Urząd Miasta zostanie współorganizatorem imprezy. Wierzymy, że tak.